Witam Was, Krzysztof Kuden. Chcę podzielić się z Wami refleksją po przeczytaniu wiele lat temu książki autorstwa Spencer Jones pod tytułem Kto zabrał mój ser? Temat, tytuł trochę niebiznesowy, ale okazuje się, że zawartość tego, tej książki, a również jest wersja audiobooku, jest ciekawa, ważna i wartościowa i dedykuję ją wszystkim, którzy mają w rodzinie dorastającą młodzież, która wchodzi w świat dorosły, w świat pracy, również tym, którzy przeżyli gorycz zmian w firmach, które skutkowały dla nich negatywnymi konsekwencjami, ale też również dla tych, którzy uchronili się przed owymi trudnymi sytuacjami, a może to ich spotkać w każdym momencie ich życia zawodowego. O czym pisze Spencer Jones w owej książce? Czyta się ją jak bajkę dla dzieci, dlatego że rzecz dzieje się w labiryncie i w owym labiryncie jest magazyn sera. I serem tym żywią się dwie myszy oraz dwa małe ludziki wielkości mysz. I opowiada Spencer Jones o kolejnych dniach e, dobrobytu, gdzie sera jest dużo, wszyscy żyją w komforcie, nie myślą o tym, co się może wydarzyć. I tu jest analogia do naszej postawy w pracy, kiedy żyjemy sobie w strefie komfortu i nagle okazuje się, że ktoś zabrał, czyli ktoś ukradł dwóm myszom i dwóm ludzikom ser. Ta sytuacja to jest nic innego jak odniesienie do sytuacji takiej, że jest zmiana, na której my tracimy, a możemy nawet stracić pracę. Co się potem dzieje w dalszej części tej opowieści autorstwa Spencera Jonesa? Otóż e, dwóch małych ludzików, człowieczków, rozpamiętuje, jak to było kiedyś dobrze, teraz jakieś źle. Zastanawia się, kto to zrobił, dlaczego im to zrobił, przecież oni na to nie zasłużyli. I na takim biadoleniu, na takim e, na takim szukaniu winnych, na takim gadaniu i bezczynności upływa im tydzień kolejny, kolejny, kolejny. W tym czasie natomiast ich sąsiedzi, myszy, już pierwszego dnia zaczęły rozglądać się za nowym serem w labiryncie. Podzielili sobie teren na sektory, pracowali w pocie czoła od rana do wieczora. No i finał jest taki, że nasi dwóch człowieczków naszych utyskują, narzekają i biadolą nad rzeczywistością, a ich sąsiedzi myszy cieszą się z nowego sera. Wniosek dla nas? Bardzo prosty. Pamiętajcie, że nic nie jest dane na zawsze. Pamiętajcie, żeby obwąchiwać swój ser, analizując sytuację w firmie, co się dzieje, jakie są działania strategiczne, jakie informacje do Was dochodzą. Starajcie się reagować odpowiednio wcześnie, żeby albo znaleźć sobie inne miejsce z serem, albo żeby na tyle mocno osadzić się w strukturach firmy na poziomie Waszych kompetencji oraz Waszej skuteczności, żeby Waszego sera nikt Wam nie zabrał. I to taka lekcja, przez którą e, duża część z nas przeszła. Myślę o tych, którym ser zabrano, czytaj skradziono, ale też przestroga dla tych, którzy żyją w strefie komfortu i myją, myślą, że wszystko jest im dane na zawsze. Polecam. Kto zabrał mój ser? Autorstwa Spencer Jones. Świetny prezent, notabene na gwiazdkę pod choinkę dla dorastającej młodzieży, która tuż, tuż niedługo rozpocznie zawodowe dorosłe życie. Wszystkiego dobrego. Przeczytajcie, dobrych refleksji życzę i do następnego odcinka. Krzysztof Kudeń, subskrybujcie mój kanał.